Witam. To jest Adam. Z drugiej strony mikrofonu Simon Street. Za chwilę Adam Wam zaprezentuje główny motyw przewodni rozmów pomiędzy facetami w barbershopie. No to lecimy.
Coś chciałem ci powiedzieć. A, spotykam się z Natalią znowu.
Serio?
No.
Wspaniale, człowieku. Życzymy powodzenia. Pozdrawiamy Natalię. Ogólnie problem z Adamem polega na tym, że wygląda dobrze nawet przed obcięciem. No ale jak przystało na porządnego klienta, widzimy się co 2-3 tygodnie. Kombinowaliśmy ostatnio nad klasycznym slickbackiem, ale oboje stwierdziliśmy, że fajnie byłoby zrobić coś innego z wykorzystaniem dłuższej góry, która nam właśnie urosła. Zrobię dzisiaj wyraźną różnicę między górą a linią kapelusza, tak żeby dłuższe partie włosów przykryły nieco boki. Fryzura rozpocznie się od strony lewej z postawioną grzywką i będzie kierowała się do strony prawej, zaczesana już do tyłu. W górze nadamy chaosu. Pozdrawiamy bardzo serdecznie Patryka, Hadziaja z Wodzisławia Śląskiego. Jego trunek właśnie jest spijany przez Adama. I co nasz kliencie? Jaki werdykt? Oj, rozgrzaliśmy olej na tej patelni. Zacząłem Magic Clipem i nasadką 1,5. Skróciłem większą partię boków. Teraz mam baldinga, robię sobie linię cięcia od zera, zmieniam znowu na Magic Clipa. Wyrównuję sobie przejście środkowe jedynką, żeby mieć łatwiejszy obraz całości. Cieniuję od zamkniętego ostrza bez nasadki przez otwarte ostrze aż po nasadkę numer 1. Sprawdzam, poprawiam. Górę cieniuję na grzebieniu, konturę robię detailerem. Kończę golarką. Z drugiej strony robię to samo. Ostatnio mnie olśniło. Zapomniałem o latach, kiedy całe cięcia wykonywało się za pomocą brzytwy. Dziś ją wykorzystam przy górze. Efiluję górę od środka, używając więcej siły docisku na końcach w celu uzyskania lekkości i chaosu. Adam, czy ty właśnie zrozumiałeś, że piłeś i ktoś musi po ciebie przyjechać?
Efilujemy boczne warstwy góry, kierując je na boki. Dociskamy brzytwę delikatnie, chcemy nadać im lekkości, a nie skracać. Zgodnie ze finalnym założeniem fryzury, lewą stroną pracujemy do przodu, a prawą do tyłu. Przerzedzam nożyczkami w celu złagodzenia linii cieniowania. Pozbywam się drobnych włosów trymerem. Przed suszeniem używam dużej ilości tonika teksturyzującego z Reuzela. Boki suszę najpierw według kierunku cięcia, po czym górę totalnie rozwalamy. Jakbyś robił omlet dla swojej ukochanej. Masz ubijać te włosy z pasją niczym jajka na śniadanie. Używam niewielką ilość mocnego wosku ze Skullmana. Mieszam, poprawiam do finalnego efektu, po czym w celu utrwalenia fryzury dodaję lakieru. Bo choć kluby zamknięte, musimy trzymać się mocno. No to jedziemy.